Słuchając czytań dzisiejszej liturgii słowa, byliśmy świadkami wydarzenia, które miało miejsce w obozie izraelskim. Następnie wsłuchaliśmy się w bardzo jednoznaczne i obdarzone dramaturgią ostrzeżenie wypowiedziane przez Jakuba Apostoła. Wreszcie sam Jezus przestrzega przed wieczną tragedią. Dwóch mężów wpada w uniesienie prorockie. Jozue próbuje wywrzeć presję na Mojżeszu. Domaga się jego interwencji. Chce, aby Mojżesz zabronił tym dwóm, którzy otrzymali Ducha Pańskiego, prorokować. W odpowiedzi Jozue słyszy pytanie, czy zazdrosny jesteś o mnie? Zazdrość. Uczucie, które bardzo często dotyka każdego z nas. Ma różne podłoża, różne punkty odniesienia. Można być zazdrosnym o drugą osobę, można być zazdrosnym o przedmiot materialny. Zazdrość może być powodowana tym, że ktoś ma więcej lub lepiej mu się powodzi ode mnie. Zazdrość może też wynikać z lęku przed utratą wyłączności, z jaką na przykład traktujemy drugiego człowieka. Podłożem zazdrości zawsze jest lęk. Lęk o naszą stratę lub poczucie niższości. Boimy się okazać się gorszymi od innych. A w odpowiedzi, którą Mojżesz kieruje do Jozuego, jest wskazówka prowadząca do dobra. Trzeba bowiem cieszyć się z tego, że drugi człowiek także posiada wielki dar. Im więcej dobra z tego daru pozostanie, im więcej dobra wyniknie, tym lepiej dla wszystkich, także dla mnie. Dzisiejszy świat jednak jest zaprzeczeniem takiego myślenia. Preferowana jest silna postawa, dążenie do celu, nawet, jak to się mówi, po trupach.
Dobrze widziany jest przebojowy młody człowiek, który karierę stawia na pierwszym miejscu, który idąc do celu zawsze pozostawia innych w tyle. Jakże trudno jest przeciwstawić się temu trendowi. A jednak przeciwstawienie jest powrotem na Bożą drogę. Przyjrzyjmy się też słowom, które powiedział do nas wszystkich dzisiaj apostoł Jakub. Jego ostrzeżenie kierowane jest do bogaczy. Przestrzega bogaczy przed tym, co jest ich nieuniknionym finałem. Będą płakać. A ich płacz będzie wynikiem tego, że swoją nadzieję ukierunkowali na dobra doczesne, a te przemijają. Jednak rozumienie słowa, terminu bogacz w rozumieniu Jakuba jest rozumieniem innym niż nasz dzisiejszy. Bo bogaczem nie jest ten, który ma duży majątek, który pławi się w pieniądzach. Bogaczem jest ten, który zdobywanie dóbr postawił jako główny cel swojego życia. Pod pojęciem tych dóbr kryją się również kariera, sława, pierwszeństwo. Patrząc na nas, możemy powiedzieć, że życie jest jeszcze przed nami, że możemy zastanowić się nad tym, co w życiu dla nas najważniejsze. Jednak wielu obecnych tutaj, których głowę zdobi siwizna, może powiedzieć, że szybko przemija nasze życie, że wcale nie ma dużo czasu na podjęcie decyzji. To od nas zależy, czy dany nam od Boga czas przeżyjemy dobrze, czy też zmarnujemy go w pogoni za czymś, co za chwilę stracimy. Wreszcie czas, abyśmy zatrzymali się nad słowami Jezusa z Ewangelii. Jeśli twoja ręka, jeśli twoja noga, jeśli twoje oko jest powodem grzechu, odetnij ją, wyłub je.
Bardzo mocne i radykalne stwierdzenie. Oczywiście Chrystus nie wzywa nas do wyłupienia oczu czy obcinania rąk. Jezus chce nam mocno powiedzieć, że z grzechem nie wolno pertraktować, że ze złem się nie dyskutuje, że ze złem się nie umawia. Jednocześnie przestrzega i nakazuje, że musimy panować nad swoimi zmysłami. Człowiek został stworzony doskonale przez Boga. Bóg Ojciec wyposażył nasze oczy w powieki. Te powieki to bariera, która pozwala nam zasłonić wzrok. Nie wszystko musimy widzieć, na nie wszystko musimy patrzeć. Jeśli więc moje pragnienie oglądania wszystkiego jest bardzo wielkie, to trzeba użyć tych zasłon, trzeba użyć powiek. Ręce natomiast mocno przywiązać do ciała, jeśli świerzbią ku złu. Jeśli internet, telewizja zabiera cenny czas, jednocześnie oddala od drugiego człowieka, to po prostu trzeba go wyłączyć. Jeżeli część naszego dnia zajmuje plotkarstwo, obmowa czy oszczerstwo, to trzeba je odrzucić i zło naprawić. Tu potrzeba naszej refleksji. Potrzeba pytania skierowanego do naszego sumienia. Co dla mnie jest powodem grzechu? Nie drugiego człowieka, ale moim. A kto by się stał powodem grzechu dla jednego z tych małych? Te słowa Jezusa wskazują na zgorszenie. Słowo zgorszenie często kojarzy się tylko z wymiarem seksualnym. Nie jest to prawdą, gdyż zgorszenie to tak naprawdę ukierunkowanie na zło, to zaniedbanie prawdy, zaniedbanie dobra, odrzucenie prawdy.
Zło zgorszenia jest nie do naprawienia. Zgorszenie niszczy serce człowieka i zostawia bliznę. Jezus wzywa gorszyciela do nawrócenia i do wzięcia odpowiedzialności za popełnione zło. Jakże często naszym zachowaniem niszczymy dobro. Jakże często przez nasze lenistwo, zaniedbanie, odrzucenie wiary czy dobra niszczymy sumienie młodych ludzi. Jakże często rodzice, którzy decydują się na wyjazd w niedzielę, na zakupy, czy zrobienie sobie wolnego od kościoła, bo jest brzydka pogoda, czy są zmęczeni, dają zły przykład swoim dzieciom. Nie tylko na siebie ściągają grzech, ale powodują zgorszenie tych małych. Tymczasem kto zgorszył człowieka, winien swoje życie poświęcić dobrym dziełom. I dzisiejsza liturgia słowa, tak bardzo bogata w treść, zachęca do tego, byśmy jeszcze raz w zaciszu swojego domu, w zaciszu swojego pokoju przeczytali te słowa, przeczytali jeszcze raz te niedzielne czytania i usłyszeli to przesłanie, które Bóg kieruje do każdego z nas. Amen.